Doniesienia zza zamkniętych drzwi Komarnickiej? Aktorka przekazała wieści. Emilia Komarnicka chętnie dzieli się ze światem swoimi przemyśleniami na rozmaite tematy. Ostatnio aktorka zdradziła, jak radzić sobie z sytuacjami, które wiele osób mogłoby uznać za takie zupełnie bez wyjścia. Gwiazda nigdy nie traci rezonu i potrafi odnaleźć się w każdych okolicznościach. Jej słowa wywołały ogromne poruszenie w komentarzach. Emilia Komarnicka dba o dobry kontakt z fanami. Emilia Komarnicka jest dziś jedną z najpopularniejszych aktorek w naszym kraju. Prywatnie związana jest z kolegą po fachu, Redbadem Klynstrą. Fakt, że oboje z małżonków brylują na ekranach telewizorów sprawia, że internauci są szczególnie ciekawi szczegółów z ich prywatnego życia. Ich każdy medialny krok jest czujnie obserwowany przez fanów, którzy nieraz wyciągają dość zaskakujące wnioski. Tak było w momencie, kiedy małżonkowie zdecydowali się jednocześnie zmienić nazwiska. Dotąd posługiwali się dwoma, w ubiegłym roku każde z nich zrezygnowało z drugiego członu. To sprawiło, że w mediach zaczęło huczeć od plotek na temat rozwodu Emilii Komarnickiej i Redbada Klynstry. Każdy z nas ma swój zawodowy tor. Od teraz artystycznie posługujemy się własnymi nazwiskami. Dzięki za uwzględnienie. Moc serdeczności, Emilia Komarnicka i Redbad Klynstra, szybko wyjaśnili artyści. Emilia Komarnicka stawia sprawę jasno. Tak radzić sobie z trudnymi momentami. Wspólne oświadczenie gwiazdorskiej pary znalazło się na Instagramie. To zresztą za pośrednictwem tej platformy Komarnicka dzieli się ze światem rozmaitymi przemyśleniami. W najnowszym wpisie postanowiła podzielić się z fanami refleksją na temat tego, jak najlepiej radzić sobie z trudnymi sytuacjami. Emilia Komarnicka znienacka przekazała wieści. Teraz wszystko jasne. Jak dochodzę w jakimś temacie do ściany, to nie lamentuję dlaczego ja, tylko odwracam się, spoglądam na drogę za sobą, myślę, no, niezła trasa, trochę survival, trochę komedia, czasami farsa. Łapię oddech, wnioski i perspektywę, poprawiam fryz i idę w inną stronę, wytłumaczyła. Jak można się było spodziewać, pod jej postem natychmiast zaroiło się od komentarzy. Fani nie mogli przejść obojętnie wobec takich słów.
Nie na wszystko mamy wpływ, nauczyłam się nie narzekać, nie marudzić, wszystko jest jak ma być, poprawiam koronę i do przodu. Brawo ty. Ja. Po paru dniach zapominam i idę dalej. Jak zawsze mega prześlicznie wyglądasz. Postępuję bardzo podobnie, pisali. Fajne podejście.